Pierwszy raz w historii naszego miasta zdarzyło się, że osoba prywatna jest darczyńcą. No i to jest niebagatelna kwota, bo około pięćset tysięcy, albo równo nawet pięćset tysięcy, to już pani Joanna powie, ile to tam kosztowało, na rzecz właśnie instalacji, którą tutaj mamy na zdjęciach, tak zwana Sticky Pink. Ta instalacja, ta rzeźba wpisze się na stałe w krajobraz naszego miasta, będzie go upiększać, będzie pewnie jedną z charakterystycznych punktów, do którego właściwie tutaj to jest główny punkt, tu wszyscy przychodzą, tutaj nie, nie da się, nie da się jej nie zauważyć.
I z tego względu, że wychowałam się w mieście w Białymstoku, że kończyłam tutaj pierwsze liceum, to nic, że wyjechałam z miasta w wieku osiemnastu lat, ale nadal jest to, jest miasto, jest to miasto dla mnie jakby nie było bliskie. I w momencie, kiedy powstała idea podarowania dzieła sztuki, było dla mnie bardzo ważne, żeby to dzieło sztuki należało do artysty, który jest w tym mieście, który mieszka, pracuje. I w roku dwa tysiące pierwszym pierwszy raz, tak jakby przez internet, właściwie przez telefon, mieliśmy kontakt z panem Michałem, żeby się zapoznać i zacząć konstruować ideę tego typu podarunku dla miasta.
Jest to rzeźba, która stanie w miejscu, tak jak pani Joanna już nieraz rozmawialiśmy, w miejscu, gdzie ludzie składają sobie obietnice, idąc z miejsca zawarcia ślubów małżeńskich w stronę pałacyku. Też będzie takim miejscem, mam nadzieję, spotkania i refleksji na temat naszych relacji, jej głębokości, tym, czym jest w ogóle obietnica. Więc będzie też miała dość taki intrygujący, niecodzienny kształt i kolor, bardzo wyróżniający tą rzeźbę z otoczenia. Mam nadzieję, że stanie się też takim mocnym punktem na mapie Białegostoku, rozpoznawalnym.